Cześć moi drodzy, witam Was w filmiku, w którym zrecenzuję dla Was takie bransoletki reagujące na ruch Blink Bandz. Ja oczywiście <laughs> pokażę to na jednym modelu. I może najpierw kilka słów o tej bransoletce. No więc tak, ja ją kupiłam w Biedronce za 11,99. Były też dostępne zegarki różne, ale ja mam zegarki, więc postanowiłam kupić coś takiego innego, nowego, czyli taką bransoletkę. Ja kupiłam już ostatnią sztukę akurat w mojej Biedronce, więc nie wiem, jeżeli w waszym mieście jest dużo Biedronek, to oczywiście pewnie w jakiejś, oczywiście można ją dostać. Nie wiem, ja ją oczywiście, ja ją, jak mówiłam, kupiłam ją w Biedronce. No i tak, przepraszam Was za pogięty kartonik, ale tak wyszło. I na początku filmiku będzie taki krótki pokaz slajdów, gdzie pokażę Wam zdjęcie bransoletki i tego kartonika też różnych napisów z tyłu i będziecie mogli sobie zatrzymać i jeżeli Was to będzie interesowało, to oczywiście przeczytać. Więc tak, ja na razie odłożę bransoletkę na bok i przeczytam Wam kilka słów co do tutaj, co do kartonika. Znaczy kilka słów co do bransoletki, ale oczywiście zapisanych na kartoniku. Więc to jest właśnie Blink Bandz i to jest świecąca bransoletka elastyczna, reagująca na ruch. Tutaj jest napisane, że wypróbuj mnie i idealny gadżet dla dzieci do biegania na imprezy, dyskoteki, festiwale. Ja to obróciłam w swoją stronę i czytam Wam to, ponieważ no, Wy macie to jakby tak w drugą stronę i jest to raczej nieczytelne. Więc teraz opowiem Wam o plusach i takich minusach bransoletki. Może najpierw zacznę od takiego minusu, który ja zauważyłam.
Jest to sprawa, można powiedzieć, wytrzymałości bransoletki. Więc tak. Ona tutaj ma taką grubą, ona jest tutaj taka dosyć gruba. Tutaj jakby się tak ścieńsza. No i jest tak ok. I gdyby cała bransoletka była wykonana z takiej gumy grubości jak tu, to tutaj to by było dobrze. Ale tutaj już na samym końcu jest taka już cieniutka guma i może ona nam po prostu pęknąć, jeżeli będziemy dużo razy ściągać tą bransoletkę i zakładać. A ona jakby na ręce wchodzi tak troszkę ciężko, a tutaj mi już tak lata, ale nie spada, więc rozmiar jest w miarę ok. No i jest napisane, że on jest uniwersalny. Więc to jest taki jakby minus. No a jakby też trzeba wspomnieć, że bransoletka się wyczerpuje. Jak widzicie, gdy ją ruszam, ona miga. Ma takie tutaj dwie diody LED. Tak naprawdę to ona ma 3, ale bo 6 znaczy się, bo tutaj ma 3 i tutaj ma 3, z tego co ja widzę. No ale to są jakby dwie, tak skupiając to. No i właśnie one świecą dzięki baterii, która jest zamontowana o tutaj. I właśnie ona może nam się wyczerpać. Jest napisane, że jeżeli się wyczerpie, to tutaj należy rozciąć, wyjąć moduł, a z modułu baterię. I ona jest jakaś elektro coś tam i chyba nie trzeba, nie można jej wyrzucać tak jakoś do normalnych baterii, czy tam do normalnego kosza na śmieci. Więc no po prostu jeżeli ona nam się już wyczerpie, no to drugi raz nie będzie nam przynajmniej ta sama bransoletka świecić. Ja, jak ona mi się wyczerpie, to ja będę ją nosić też taką wyczerpaną, bo to jest jakiś taki dodatek może do jakiegoś stroju sportowego, to spokojnie można założyć. I plus dla mnie jest taki, że jakby można zwrócić kogoś uwagę i po prostu no pokazać coś tam, można po prostu właśnie zwracać uwagę. Jest to taki fajny gadżet dla mnie. Ja go na pewno będę nosić. No i to jest dla mnie właśnie taki No, fajny gadżet. Tutaj, jak widzicie, jeszcze ma takie... Tutaj jak to przesuwam i jak tutaj coś tam widać, to Was przepraszam, ale to jest takie, wiecie, taka kartka, więc to właśnie jest nieuniknione. Tutaj możecie zobaczyć, nie wiem, czy to będzie widać, ale mamy tak wyryte, <laughs> można powiedzieć. Tak wystaje taki napis Blink Bandz. Nie wiem, czy to zobaczycie, czy nie. No nie wiem, ale w każdym bądź razie możliwe, że na zdjęciu będzie to widać. Jest tutaj taki wypukły napis. I tak, może ja Wam pokażę, jak to wygląda w ciemnościach. Przejdę do łazienki i po prostu Wam zaprezentuję w łazience, jak to się prezentuje. Więc po krótkim cięciu, dla mnie krótkim, a dla Was tak naprawdę nieodczuwalnym, można powiedzieć, przeniosę się do łazienki, gdzie będzie ciemno i Wam to zaprezentuję, więc widzimy się za chwileczkę. Cześć, i właśnie jestem w łazience, więc pokażę Wam, jak ta bransoletka świeci w ciemności, odnosząc się do może używania jej na jakichś imprezach i dyskotekach. Tak, niech te światełka trochę przygasną, żebym Wam to mogła bardziej pokazać. Więc za chwilkę poczekamy. Ok. No one i tak świecą, więc niech będzie. I tak, jeżeli ją ruszamy tak, wiecie, tak o, po prostu, to nam się za bardzo nie będzie świecić. Tutaj ona jakby ona już tak wygasa, dlatego są jeszcze takie te i ona najprawdopodobniej będzie tak świecić, a tego nie widać, bo jak szybko to robię, to jest na tyle no na tyle ciemne, można powiedzieć, że tego nie widać, że tego po prostu nie widać. Ale natomiast ona jakby działa na takiej wibracji, można powiedzieć. Ją stuknę, puknę. Na pierwszą chwilę tak mega mocno, że aż może oślepić, więc proszę uważajcie na siebie. Później tak gaśnie, też dosyć mocno świeci. I później właśnie tak przygasza. Więc ja ją sobie założę po cięciu i może Wam zaprezentuję, jak się tak rusza. Więc chwileczkę zaczekajcie. Dobrze, mam ją już na ręce. I teraz tak, zobaczmy coś tam ten i ona wtedy tak mocniej świeci na ręce, jak widzicie, ponieważ jakby ona tak skacze na naszej ręce, ponieważ na mnie przynajmniej na mnie ona jest taka nie luźnawa, nie schodzi mi, ale tutaj się zatrzymuje, ale nie jest tak przywarta do ciała, dlatego ona tak skacze mi po ręce i po prostu jest światło. Więc na imprezy jak najbardziej, tylko jeżeli tam jest mega ciemność, to <laughs> uważajcie, bo możecie, wiecie, kogoś oślepić, no zwłaszcza jeżeli to jest jakaś dyskoteka na przykład organizowana w szkole, no to na przykład jakiś nauczyciel wam może zwrócić uwagę, więc raczej się zapytajcie, czy możecie to sobie wziąć. Więc na imprezy jak najbardziej. I ja przejdę jeszcze do tam, gdzie nagrywałam poprzednią część filmiku, zrobię podsumowanie i się z wami pożegnam, więc witam was po cięciu. Sorki, do zobaczenia po cięciu, bo mi się coś tam, wiecie, pomieszało. Do zobaczenia po cięciu. No. Więc tak, ja ją sobie już zostawiłam na ręce. Jakby to światło jakby normalnie w jasnym pomieszczeniu jest mniej widoczne, natomiast jest widoczne. No i tak, po prostu bransoletka fajna, może tutaj z tym minusem jakimś, ale to tam, no da się przeżyć. Co prawda, no jak już się nam wyczerpie, to już nie ma odwrotu, ale no co zrobić? Takie jest życie. No i coś zawsze się kończy. Jedna rzecz, bo się popsuje, tak, a druga może się popsuć, albo może się wyczerpać. Więc takie jest życie. No i jest to jakimś takim może minusem, ale po prostu to tak łatwo można tego jakby nie można tego tak łatwo uniknąć, bo jakieś budowanie klapek to też jest rzecz gumowa i w ogóle, więc no to jest trochę takie trudniejsze do zrobienia. Natomiast tutaj mogliby faktycznie troszkę grubszą gumę to zrobić, chociaż mogłoby to utrudnić zakładanie, ale ogólnie bransoletka jest fajna, ja na pewno w niej będę chodzić, więc jak dla mnie bardzo fajna. Cena 11,99, no mogłaby być trochę niższa, ale ja postanowiłam ją kupić, żeby też zrecenzjować i żeby też zobaczyć, bo wydaje mi się, że to jest taka fajna sprawa. Więc oczywiście to jest tylko moja opinia, wy możecie mieć w ogóle bez zarzutów albo wręcz przeciwnie. Ja prezentuję swoją opinię i to, że wy macie inną, to jest zupełnie normalne. Więc tak, jeszcze tak dodać chciałabym, że dajcie znać, czy wam się takie tło, coś w tym stylu na przykład podoba, że jakieś kwiatki, coś takiego, czy wolicie na przykład białą kartkę, czy coś w tym stylu, więc to też dajcie znać. A ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że jeżeli się zastanawialiście nad kupnem tej bransoletki, to może mój filmik wam jakby Rozwiązał Wasze pytanie. No i mam nadzieję, że się Wam podobał. No i do zobaczenia w następnym filmiku. I tak z góry przepraszam za moją długą przerwę. Więc papa i miłych wakacji życzę. Pa, pa.